Siemaneczko, ja jestem aseczeQ i witajcie w kolejnym filmie na kanale. I akurat mam równo 1600 kredytów, ale nie będziemy dzisiaj wydawać kredytów. Jeszcze nie. Ale za to będzie można zarobić. I tak oto już w najbliższym update'cie wyjdzie coś takiego jak COPS rekrutuj sojuszników i dzięki temu będziecie mogli zdobyć aż 500 kredytów całkowicie za darmo. Tak zobaczyłem, jak część z was może była na live'ie, który był ostatnio na YouTube'ku, to widziała, że nie miałem bety, teraz mam betę i jest coś takiego właśnie jak całkowicie nowy, przyjemny sposób na zdobycie kilku kredytów, na przykład jak będzie wam do pasa brakowało. Ale jest ważny warunek, bo otrzyma się nagrodę tylko wtedy, jeśli każdy zarekrutowany znajomy ma połączone konto z Facebookiem. Tak jak tutaj zresztą jest napisane. Musi zmienić nazwę użytkownika też, czyli 200 kredytów wydać. Wiecie, o co chodzi, więc tak 5 znajomych można dostać 500 kredytów i skrzynka, prawdopodobnie skrzynka darmowa. Tak, Critical Passa jeszcze nowego nie ma, ale na pewno będzie fajny opening. Jeszcze planuję coś też bardzo ciekawego, ale to musicie poczekać jeszcze. No i tak naprawdę to tyle. O, i tu są zapewne połączenia i tu można zapraszać osoby. O, i właśnie tak to wygląda. Ja was nie będę zapraszał, chociaż mógłbym to zrobić, miał darmowe 500 kredytów. Ale to nowe osoby muszą być. Więc całkowicie, albo chociaż szczerze, szczerze nie wiem, czy to musi być nowy gracz. Nie ma tego opisanego. Nie wiem, jak chcecie, skopiuję wam to, będzie w opisie, więc jak ktoś chce spróbować jakieś kredyciki mi giftnąć i tą skrzyneczkę ciekawą. A chociaż nie wiem, czy to będzie działało dla osób, które nie mają bety. Nieważne, więc działa to tak, nie mam rangi, może jakoś rankedy zaczniemy grać, jakiś teamek zrobię. Bardzo, bardzo ważna rzecz. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam do Discorda, linka macie w opisie oraz na Twitcha. Ostatni streamek był na YouTubie, nie będę machał tak tym palcem już może. Ostatni streamek był na YouTubie. Trochę się zawiodłem, nie że było was mało czy coś, ale naprawdę streamek był genialny. Ale to całe YouTube'owe oprogramowanie, te wszystkie ogólnie cały sposób streamowania na YouTubie jest strasznie udziwniony i na Twitchu naprawdę i jakość będzie dla was lepsza, mi będzie się wygodniej i czat czytało i tam ogarniało inne rzeczy. Większość rzeczy do streamowania przygotowałem, więc naprawdę to zapraszam na Twitcha, zostawić followka, żeby na pewno nie ominąć streama, który myślę, że w piątek albo w sobotę, albo w niedzielę się pojawi. Na pewno. Teraz kolejna rzecz.
Siedzę w tym Critical Opsie. I tak się zastanawiam. Chcecie rozbrajanko jakieś? Szczerze mówiąc, możemy zagrać rozbrajanie i będę kontynuował dalej. Chociaż trochę będę musiał się skupić, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Więc tak. Oczywiście dużo, dużo, mega dużo łapeczek. Tak, fajnego mam kciuka. Dużo łapeczek w górę. Piszcie komentarze, to będę się naprawdę cieszył. Subskrybujcie kanał. Naprawdę większa część osób, które oglądają mój kanał, nie subskrybują go. Dlatego każdy klika czerwony przycisk, jak jeszcze go nie ma szarego. A jak ma szary, to upewnia się, że jest dzwoneczek, umarłem. I że dostaje wszystkie powiadomienia, żeby nie ominąć żadnego filmu i żeby być pierwszym. I jak ktoś będzie pierwszy pod jakimś filmem i napisze komentarz pierwszy, to przypnę mu serduszko. Więc bądźcie czujni. O, i startujemy giereczkę. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Zróbcie to. Naprawdę dla mnie. Za dużo razy powiedziałem naprawdę. A my teraz... Fajnie Critical Ops, fajnie, że działasz, ok? XD-kiem jakoś ostatnio sobie gram. Mi się spodobał ten skin na XD-ku. Więc tak. Ktoś wie, o co chodzi? Bo ja sam bym chciał wiedzieć. Dobra, z dwóch stron. Są jakieś spocone platynki, no. I unrankedy, no. Bo po prostu mi się nie wczytują konta. Kontynuując, lecimy sobie z giereczką, kupimy sobie tylko szybko jakiegoś wektorka. O nie, nie ma pod CT wektorka, unlucky. Sobie z MP7 będziemy musieli zagrać. Chciałbym postreamować trochę dla was Critical Opsa, bo mało, nikt tak naprawdę, szczerze mówiąc, z Polski nie streamuje Critical Opsa. W Polsce. Tak. Więc ja bym mógł dla was to robić z wielką przyjemnością, ale nie na platformie, jaką jest YouTube, ale Twitch. Czemu ich jest tak tu dużo? Dobijcie tam 100 followków, to będę się... Nie no, 100 followków, 500 followków, to będzie dobrze. Tak, 100 aseczeq, aseczeq. 500 followków i myślę, że będzie dobrze. Siema aseczeq, no elo. I lecimy. Więc widzowie, wierzę w was. Zapraszam, zapraszam. Załóżcie sobie konta na Twitchu. To nic trudnego, jak na YouTubie macie, to na Twitchu też powinniście dać radę sobie założyć, ale jak, nie wiem, o co chodzi w tej gierce. Najważniejsze i tak już wam powiedziałem o tym, żebyście byli czujni, żeby ogarnąć sobie właśnie te darmowe kredyty. Ja spróbuję dla was tą skrzynkę zdobyć jakoś szybko w miarę. Dobra, może pierwsza runda wygrana będzie.
Dobra, tam nikogo nie ma. Idziemy sobie skrótem tutaj. No właśnie, jak chcecie też jakieś więcej gameplay, bo ostatnio to tak z tym moim graniem to wiecie, jak wygląda. Jakieś kurde boty z platyną 3 mnie robią. Ale jakbyśmy sobie pograli, może jakiś turniej bym dla was zrobił. I z chęcią bym sobie go pokomentował. Jakiś 1 na 1, może 5 na 5, 3 na 3, 2 na 2. Nie wiem, piszcie pomysły, co byście chcieli zobaczyć w komentarzach. Ja wszystko czytam, nie zawsze odpisuję, czasem daję łapeczki, czasem nawet serduszka, jak ktoś zasłuży. I tak to się dzieje, ale że tako przegrana 6-0. No czasami tak bywa. W ogóle fajnie te mapy wszystkie pozmieniali, możecie napisać, co o tym sądzicie, o tych wszystkich zmianach. Bo naprawdę myślę, że są całkiem fajne. Trochę odświeżone teksturki, grafiki. Zawsze na plus. Myślę. Ojejku, digielek i aseczeQ. Nie, dobra, to połączenie nie istnieje i nigdy nie będzie istniało. A może jednak? Ale że... Plecy mam. Ale że sam zostałem w drużynie z jakimś unrankedem. Ja też mam unrankeda, ale... No widzowie. Dokładnie tak. Raz się przegrywa, raz się przegrywa. No cóż, takie życie. Tutaj jakiś ziomeczek dostał MVP, super. Coś jeszcze. Jakiś expik. Jakiś expik. A i bardzo ważna rzecz. Zapraszam do wspierania wszystkich wspierających z YouTube'ka. Dodaję do znajomych w Critical Opsie, więc polecam jak najbardziej, a jakichś lepszych albo jak dłużej wspierają, to nawet i do klanu zaproszę. Laki, jak oglądasz ten film, to weź wyłącz zapraszanie do znajomych i cię szybko zaproszę. Ok, ok. I napisz na Discordzie. Fajny kciuk. Dobra, zostawcie. Miałem go złamanego, tak? Ej, w ogóle nie wiem, czy nie nagrywałem jeszcze wtedy. Ja się chyba wtedy miałem kanał i była taka długa przerwa. Bo miałem złamanego kciuka. Ktoś pamięta może, widzowie? Jacyś starsi. Jakiś Laki może by pamiętał. Anubis nie wiem. W sensie, nie wiem, chyba jakoś podobnie. Was pamiętam. Nieważne. To by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Łapkujcie, subskrybujcie. Napiszcie jakiś fajny komentarz. Nie zapomnijcie wbić na Twitcha i na Discorda.
Powinny linki być na dole. Na pewno linki są w opisie, więc wbijajcie, followujcie na Twitchu, pojawią się streamki za niedługo, już w najbliższą sobotę, piątek albo niedzielę. W fajnej kolejności to powiedziałem, tak wiem. Więc naprawdę zapraszam jeszcze raz. Dobijamy 5000 subów, więc naprawdę udostępniajcie jeszcze, kto nie subskrybuje, to naprawdę zachęcam zostawić tego subika. To naprawdę jest dla mnie wielka motywacja, a ja się rozgadałem, więc kończymy ten odcinek. Trzymajcie się i cześć.